Witam wszystkich, ja jestem TheDzojo. Dzisiaj zagramy sobie w Rusta. To jest od razu po wipe'ie, także na czysto, że tak to powiem. Gramy na serwerze Mordownia u Murzyna. Serwer jest od razu po wipe'ie, także był wipe. Oczywiście już coś pozbierałem. Taki start. Jesteśmy tutaj. Już widać gości. Mamy już siekierkę kamienną. Myślę, gdzie by się wybudować. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, bo nagrywam to bez żadnych prób ani nic, także na razie sam zaczynam, bo koledzy nie ma ich. Są zajęci. Konik, grzybki. Będę nagrywał z Rusta i z Hizzy na Just Survive. Jakieś montage. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Ale wiem, że najpierw trzeba pozbierać materiały. Zamierzam iść w stronę... Nie wiem, tu. Dobra. O kurde, już gościu ma łuk, nie wierzę. Ja pierdzielę. Fajnie. Zajebiście. Zajebiście. <sighs> Super. Super. Uwielbiam. 50 płótna zebrał, nie wiem jakim cudem, ale no. Zebrał. No nie wiem, znowu z początku.
No, już. Już tu pozbierali. Jak ja to uwielbiam, nie? Już taki start był. Szybki. Dwa strzały, już mnie nie było. O, już. Już leci. Solo jest trudno, naprawdę. Bo tak ktoś zbiera z jednej strony mapy, ktoś z drugiej. Później się dołączają, budują domek. A tak jak ktoś zaczyna solo. Czekajcie. Jezu, na drzemkę ma. Zabiję go. Niedźwiedź, jeszcze tego. Kurde, jeszcze ściny na tym serwerze. Czasami. O, już ma łuk! Już ma łuk, kurwa. Zajebiozo. Uwielbiam, kurwa, takie coś. Kurwa, te płótno. Problem jest jak zwykle. Oby coś było. Komora, nice.
Dobra, lina. Jedziemy. Kura. Tam jeszcze była dynia. Dobra, full najedzone. To jest... Nie wiem, kto go zabił. Jezu, jeszcze te ściny. 250. Nie wiem, ludzie zaczynają od razu z łukiem, ale ja zacznę z siekierą. O kurde, takie tereny. To może spoko nawet, bo mniej ludzi tu będzie. Chociaż tu też jest rest, jak pamiętam. Oho. Kill off. Oby znowu jakiś śmieć z łukiem mnie nie zabił. Dobra. Oby się wybudować. Śpiwór.
Z kamienia obudować i by było już git. Najgorsze jest to, że ja za dobrze nie umiem budować bazy. Znaczy wiem mniej więcej jak, ale... Czy uda mi się? O, już jest. Kurwa, oby tego dzika. Nice. Będzie płótno. Dawaj.
Wiem, wiem, biegałem, kurde, dłużej mi to zeszło, niż myślałem.
Kurwa, już mnie zabił gościu z łukiem, ale... Już mam coś.
Ilu ludzi jest? Ile gra?
Czekaj, zaraz ci powiem. Kurwa, no nie wiem, ale dużo.
Dobra, ej, wiesz co, mam taki pomysł.
No.
<clears throat> Jak będziemy grać, nie? I znajdziemy miejsce.
No ja już chyba znalazłem, bo ja muszę się szybko wybudować, bo zaraz gości.
No, to mniej więcej cztery osoby będą grać, więcej? Nie wiem.
No 6 może, 4, nie, 5 na pewno.
No to zrobimy tak, że zrobimy na planie czworokąta cztery bazy małe, dla siebie taką wieżę jakby.
No.
I na środku, wiesz, otoczone to murem i na środku baza główna, nie?
No. No, dobra.
Bo to będzie chyba najlepsze rozwiązanie.
Ci. Kurwa. Już gościu do mnie strzela, ja pierdolę.
Co za serwer, kurwa, hardcore.
Nie, ale po prostu już śmieć.
Ja lubię takie serwy, co dosłownie przed pół godziny się wystartowały, co wszyscy latają z łukami, kurwa, i z tym.
No to właśnie tak jest, kurwa.
No to uwielbiam to, kurwa, jak kurwa dwóch mnie goniło z dzidami, kurwa, ja już łuk miałem, to ich rozjebałem, to było piękne.
Wbijaj. Szybko, kurwa. No ja nie mam właśnie. Bo płótna, kurwa, nie mogłem. Teraz już widzę.
No, na początku płótno najlepiej, kurwa, z konopi.
No wiem, mam. Kurwa. Już mnie raz trafił. Śmieciuch. Może mu ucieknę. Ja pierdolę. Szybko, pod wodę. O.
<clears throat>
Chyba mu uciekłem, kurwa. Też zrobię łuk. Śmieć zobaczy, jak to jest. Albo mi nie starczy.
Ja tam łukiem nie lubię, ja wolę kuszą. Jeszcze jest celownikiem, kurwa.
Kurwa, 50 płótna nie mam. Jeszcze jeden.
Kusza z celownikiem to jest pojebane.
To ta, weź sobie zrób celownik.
No, z czego?
Będziemy na takiej wyspie, kurwa.
Chociaż w sumie...
To dawaj, zrobię ci śpiwór, wbijaj na serwer.
O, na wyspie zajebiście, jak jest wyspa taka osobna, to ją otoczyć zajebiście.
Ale duża jest, ona jest wielka. Ze śniegu.
A to i tak, no.
Nie wiem, czy przeżyjemy na niej.
Śnieg? No to ciuchy trzeba będzie robić. Ja mam kurtkę mam taką zajebistą z kamuflażem. Tylko mam kamuflaż roślinny, kurwa. Szkoda, że nie mam białego kamuflażu, to był najlepszy na śnieg.
To dawaj, dawaj, bo ja tu już tracę hapsa.
<clears throat> Ognisko zrób najszybciej.
No.
Się rozgrzejesz.
Ale kurwa, musisz tu wbijać, bo wiesz,
To zaraz wbiję.
jest ciężko, powiem ci, jak tak tyle osób biegnie, stary, pod drewno.
Dobrze by było, żeby kurwa gdzieś tam jacyś ludzie obok mieszkali, co by kurwa wiesz, nie ten. Że my im pomagamy, a oni nam pomagają. To też by było kurwa gicior zajebiście. Wiesz, na przykład ich nie ma, ktoś ich rajduje, to my pomagamy, nas nie ma, ktoś nas rajduje, to oni pomagają, nie?
Ale to jest git, bo to jest mało osób właśnie, wiesz? Na tej wyspie, bo to jest śnieg, wiesz, nie każdy wbija tu.
No.
Nice. Jeszcze to nagrywam, wiesz? Także przywitaj się.
O, no to dzień dobry.
No.
<clears throat> Na YouTube'a?
No. No co, ja nie nagram, jak ludzie już proszą się. No.
Kto się prosi?
Tak jeden chciał, no to będzie miał, no. Wzrasta, że mało.
No w sumie możemy nagrywać. Jezus Maria.
Tylko szkoda, że Mudana nie ma. On chyba 6, 7 godzin temu był, wiesz?
No mógłby być.
I ciekawe, czy wiesz, co się stało z bazą.
<laughs> Tak wchodzi, kurwa. Co jest 5? Ale ładnie nam tą bazę rozdupcyli.
No.
Ale teraz trzeba pomyśleć, jak inaczej zrobić tą bazę, bo jednak, kurde, łatwo im było
Ale oni mury rozjebali, cześć to?
No, jak na dole wszystko porozwalali, no to potem cała góra poszła, nie?
No to tak zawsze jest. Chociaż przydałyby się inne bazy, takie, że wiesz, z których można było takie zapasowe, że jak zniszczą jedną, to mamy śpiwór w innym.
No więc... No właśnie, mogliśmy tą drugą obok przejąć, tą co tam tyle ludzi strzelało i ją rajdowali.
No.
Jakbyśmy ją przejęli, tam trochę itemów pozanosili, tylko te wszystkie kurwy drzwi by trzeba było rozdupcyć.
Dawaj, robię ci śpiwór. Wbijesz na serwer?
Dobra.
Prawym.
Mam 200 na 2000, więc trochę mi to zajmie jak zwykle, nie? Na 4 giga ramo to...
Aha, no.
O Jezus, no właśnie.
No troszkę.
Troszkę jeszcze dalej. Ja tu już posadzę wszystko. Dobra, trzeba zacząć powoli autorkę.
Ciekawe, czy jakaś większa aktualizacja niedługo będzie. Mogłaby być jakaś fajna.
Możliwe. Buty zrobiłem, już mam tylko minus 5 tego.
No
Na minusie.
to super zimno tam nie jest. Ognicho się zrobi, kurde, to będzie ciepło na start.
No nie. No i mam już.
Potem się tam kurtki jakieś zrobi, zwierzęta trzeba upolować.
Czekaj, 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 czekaj. Co by tu...
Najgorzej będzie właśnie z szukaniem tych minerałów, nie? Bo wyspa jednak ograniczona jest. Trzeba będzie przepływać.
Zrobię na zamek normalny na razie.
No, bo to nie ma co na razie, kurde.
Nie ma skodloka. Co potrzeba? To... Mam nadzieję, że ludzie nie wpadli na pomysł, żeby tu się wybudować. A najgorsze to jak samemu ktoś zaczyna, ale...
Mnie to dziwi, że ich jeszcze nie ma. Kurwa, jak schudłem, to jest masakra.
Serio?
Ważyłem 98, dzisiaj ważyłem się 91.
Wow. Chyba wagę masz popsutą.
No. Wszyscy mi tak mówią. A to było od tego, że soli dużo żarłem, a to jest te, wodę trzymało, nie?
Mhm.
Ale kurwa, aż tyle wody to jest... Ja pierdolę. Ale też kurwa zawsze zgagę miałem, jak coś zjadłem wszystko, kurwa, a teraz to ani razu zgagi nie miałem, odkąd jem takie kurwa normalne rzeczy.
No. To jest to.
Normalnie dziś jadłem kurwa jedną nóżkę gotowaną kurczaka i zupę warzywną. O Jezu, jak ja nie lubię warzyw, kurwa.
Oj, to się przyzwyczaić.
Ale chuj, zmusiłem się i zjadłem, żebym głodny nie chodził. Chociaż wczoraj, kurwa, jak mnie głód w nocy wziął, to jest masakra.
Najgorzej jak w nocy. Najlepiej spać od razu. To wtedy tak nie czujesz głodu. Jak pójdziesz szybko spać.
No, niby ta.
Nie niby, tylko na pewno.
Ale się rano obudzisz, to głodny jak ja pierdzielę. Jak się obudziłem, to jak ino dopadłem do żarcia, to... Brukselki nie lubię, a kurwa wpierdoliłem.
No.
O Jezus Maria, ale będzie mi ładować długo dzisiaj. Jeszcze włączyłem kompa, myślę, pogram se chwilę, zanim pójdę biegać, a tu chuj. Nawet nie zdążyłem.
Nie ma iść biegania, kurwa. Nie ma biegania. To trzeba, kurwa, biegać wreszcie.
Co mi to da? <coughs>
Co ci to da? Fajną bazę, dobry start i... A nie jak, kurwa, chinole wbijają z krową, ze wszystkim, co mają.
Ja pierdolę, ale wyjebali nas w pizdu wtedy.
No, to było niezłe. To takie coś to... Na razie robię taką prowizoryczną, wiesz?
No. <clears throat> On się potem wszystko porozbudowuje.
Kurwa.
W tym razie zrobić jak największą, bo to też kurwa, im większa baza, tym bardziej odstrasza ludzi.
No ale nie zrobisz, wiesz, bo jest ten.
Co jest?
No jest to, że nie zrobisz. Bo jest ten, jak to się mówi, stabilność.
No, ale na szerokość można. <clears throat> Nie musi być wysoka, ważne, żeby była, wiesz, masywna, żeby tak wyglądała masywnie, to ludzie też nie będą tak chętnie na nią napadać.
Dobra, tu już młotek. Jakiś gościu napisał: witam, chcę ktoś ze mną zagrać, mam 450 godzin. Ale to <laughs> nie godziny nie grają, tylko ty grasz w tą grę.
No w sumie tak. Są ludzie, którzy kurwa mają po 1000 pewno godzin, a
O, strzelać nie wiem.
nie ogarniają pewno to.
Albo mają lagi, tak jak ty.
No. <laughs> Ej. <clears throat> Zależy od dnia. Czasem mi ładnie chodzi, śmiga, a czasem lipa. Ale wczoraj jak te kurwa przyszły, te Chinolo, kurwa, Francuzo te, Francuzo-Koreańczycy.
No mnie też, a uwierz, że mi też.
Tak zacinało, ej no wyjebało mnie raz, nie? Obudziłem się, nie? Zrestartowałem serwer, obudziło mnie kurde w łóżku, klikłem, nie? I znowu wyjebało.
No, mnie też powiem ci, że też się zdziwiłem bardzo. Bo mnie...
Losowali nas to. Chociaż tam było tak, nas było czterech, pięciu jeszcze ich.
No to trochę ludzi było.
Nie. 5?
No pięciu ich było. Bo potem tam przyszłem i widziałem, trzech spierdzieliło, a dwóch mnie potem dobiło.
Ale nie, bo oni się na początku do siebie strzelali, wiesz? Ale później może się połączyli.
No, pewnie tak, bo tam chodzili przez chwilę razem, potem jak się porozchodzili, to dopiero zaczęli strzelać z daleka. Kurde, ale naprawdę myślałem, że ta baza była nie do zdobycia, a tu chwila, moment i po bazie.
No, tak to jest. Wbijasz, wbijasz?
No wbijam, mam 290.
Dopiero.
No mówię, ładuje mi chujowo.
No kurde.
Potem tam powyżej 400 to już mi ładuje szybciej, ale tak to szału nie ma.
3,5K ta wielkość jest mapy niby.
To mała jakoś specjalnie nie będzie. Ile maksymalnie ludzi na serwerze?
No nie. Powiem ci, czekaj. Zaraz ci powiem, dobra?
No mówiłem, jak 300 minie, to już mam 500, kurde. Teraz to już poleci. O, kurwa, jestem zmęczony.
Tym bieganiem.
No.
Dobra. Nice. Dobra. Śpiwór już ci daję.
Dobra.
Imperator Duda. To się uda.
No nie ma, jestem tego pewien. Może być lipa.
Z czym? Z czym może być lipa?
No, z tym. No nie wiesz, no kurde. Z serwerem. Wiadomo, jak to kurde jest z tymi serwerami.
Trzeba być dobrej myśli.
<laughs> No niby ta.
O Jezus.
Trochę żarcia też już mam, także.
To dobrze.
Dobrze, dziki da się łatwo zabijać.
No. Już dziki to z noża najłatwiej. Podchodzisz, trzy razy jebniesz, nawet nie zdążą się ruszyć. Najtrudniej chyba kurwa jebaną kurę.
<laughs>
Jezus, żeby to kurwa trafić. Shotgunem najlepiej to jest.
No.
Nawet nie ucelujesz, a...
Te to wszystko z shotguna byś robił.
No w sumie... No kurwa, no i wilk na ciebie leci i zamiast kurde dopierdalać broń, to raz shotgunem trafisz. Nawet nie musisz specjalnie celować po wilku.